Ryszard Gąsiorowski, prokurator Prokuratury Okręgowej w Koszalinie. Dzień dobry.
Panie prokuratorze, jak teraz wygląda sprawa z napadem na konwój? Jakie czynności są prowadzone?
Mamy do czynienia ze zdarzeniem, które zakwalifikowane zostało jako kradzież z włamaniem. To zdarzenie miało miejsce w piątek w godzinach wieczornych i polegało na tym, że pracownik jednej z wiodących firm ochrony mienia, występujący jako konwojent inkasent, po prostu udawał się w miejsca, w których miał przejmować wartościowe przesyłki. Poruszał się samochodem służbowym, był to samochód służbowy przystosowany, nazywany bankowozem. Kiedy podjechał do jednej z firm, w której miał udać się po przesyłkę, zamknął służbowe auto, zostawił służbowe auto zabezpieczone. Kilka minut zajęło przyjmowanie tej kolejnej przesyłki wartościowej. Kiedy wrócił na miejsce, gdzie miał stać wóz służbowy, stwierdził, że tego samochodu już nie ma. Oczywiście po zorientowaniu się, że samochód został skradziony, zawiadomił policję. Jednocześnie kilkanaście minut później inny mieszkaniec Koszalina zawiadomił z kolei na telefon alarmowy, że widzi płonący na ulicy Lechickiej samochód. Tam oczywiście udali się strażacy i policjanci i wkrótce te dwa zdarzenia powiązano ze sobą. Okazuje się, że palącym się samochodem był właśnie bankowóz ochroniarskiej firmy. W tym momencie w samochodzie znajdowały się przesyłki wartościowe. Pracownik firmy ochroniarskiej nie zna ich wartości. Po prostu wszyscy klienci, którzy takie przesyłki wartościowe przekazują, zdają je po prostu konwojentowi, który umieszcza je w odpowiedniej części tego samochodu. W związku z tym z obliczeń pracownika wynika, że należy przyjąć, iż wartość mienia, która się wtedy znajdowała w samochodzie, to co najmniej 520 tysięcy złotych. Dzisiaj natomiast koszalińska policja będzie przeprowadzała czynności dowodowe zmierzające do ustalenia, jaka była faktyczna wartość mienia znajdującego się w tym aucie i przedstawiciele tych wszystkich firm, które zlecały konwój przesyłek wartościowych, będą zapytywane, jakiego to rodzaju wartości przesyłki przekazano konwojentowi. Jednocześnie też w dniu dzisiejszym przedstawiciele centrali tej firmy zajmującej się ochroną mienia przyjadą tutaj do Koszalina i we współpracy z policją będą także uczestniczyli w czynnościach procesowych. W dniu następnym, już po zdarzeniu, policja przeprowadziła oględziny spalonego samochodu. Te oględziny odbyły się z udziałem biegłych z zakresu pożarnictwa i biegłych z zakresu mechanoskopii. Wszystkie ujawnione tam ślady i ewentualne dowody działalności przestępczej zostaną zbadane przez specjalistów.
Panie prokuratorze, czy to prawda, że konwojent przez weekend był na policyjnej izbie zatrzymany?
To prawda, początkowo podjęto tego rodzaju decyzję, że pan konwojent był zatrzymany, ale został przesłuchany w charakterze świadka, oczywiście zwolniony do domu. Te czynności, tak jak powiedziałem, wstępne, polegające na tym, aby ewentualnie potwierdzić treść jego zeznań, prowadziły rzeczywiście do podjęcia takiej decyzji. Ale już, jak powiedziałem, po weryfikacji tych wstępnych ustaleń okazało się, że w sprawie pan konwojent występuje w charakterze świadka.